Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z The Sims 4, a dzisiaj przed Wami nic innego jak wasza ulubiona seria. <laughs> Nie, no wszystkie są waszymi ulubionymi. Ale dzisiaj witam Was w budowie i dzisiaj będziemy sobie przerabiać dom z gry, dom z rozszerzenia Życie i Śmierć. W tej chwili właśnie mi wypadło z głowy, jak się nazywa to otoczenie. Także przepraszam, ale wypadło mi totalnie z głowy, więc już nie będę się nad tym zastanawiać. Tylko przejdźmy może do tego, co jest tutaj najważniejsze, czyli sam budynek. Ale zanim, to oczywiście pamiętajcie o komentarzach, o łapkach, o subskrypcji, o kodzie mrsscarlett, który możecie wykorzystywać w trakcie robienia zakupów na EA APP, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za jego wykorzystywanie. I lecimy. Dlaczego akurat ten budynek? Powiem Wam, że ostatnio przeglądałam sobie otoczenia różne, bo zastanawiałam się nad pewną rzeczą, bo muszę zrobić pewien <laughs> wybór fabularny i nie mogę się zdecydować, jeżeli chodzi o otoczenie, w którym chciałabym pewną rzecz umieścić, więc włączałam sobie te otoczenia, przeglądałam i tak się zastanawiałam nad tym i ten budynek rzucił mi się trochę w oczy, ponieważ on znajduje się w takiej bardzo reprezentatywnej strefie tego otoczenia z życia i śmierci i dosyć mocno go właśnie widać, ale nie prezentuje się jakoś wybitnie. On coś z kurzą nóżką, coś takiego, kurza grzęda się nazywa, o. I faktycznie ta nazwa jest dla niego adekwatna. No i tak pomyślałam sobie, że co by zrobić można z nim było, żeby wyglądał lepiej i że faktycznie może go przerobię w ramach właśnie serii przerabiania domów z gry. Ale starałam się tutaj znowu, tak jak ostatnio też robiłam, nie modyfikować mocno bryły. Bo jak wiecie, to nie jest sztuka całkowicie zniwelować wszystko i zbudować od nowa. I ja tak często też robiłam w tej serii. Sztuką jest zostawić tę bryłę, która jest i w jakiś sposób postarać się ją uładnić, dodać jakieś elementy, wiecie, jakieś takie wizualne, jak właśnie kolumny, okna i w ogóle. No więc postanowiłam to tutaj zrobić. Ale oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie próbowała też modyfikować dachów i jakbym nie dodała balkonu, ponieważ ja bardzo lubię balkony. Wiem, że w takim prawdziwym życiu, jak mamy dom, to balkony nawet właściwie nie są w żaden sposób potrzebne, prawda? Bo jak macie taki dom rodzinny, macie swoją działkę, to jeżeli, nie wiem, chcecie nawet głupie pranie sobie wynieść na zewnątrz, no to możecie to zrobić po prostu sobie w ogródku. Więc taki balkon On naprawdę nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia, on tylko i wyłącznie służy chyba do tego, żeby bryła domu wyglądała lepiej. No i właśnie tutaj postanowiłam go dodać, bo to chyba nie jest jakaś taka duża ingerencja w kształt i chyba nie, wiecie, nie zaprzecza temu tej myśli, którą mam właśnie, czyli nie zmieniać bryły, bo balkon taki z takimi kolumnami podtrzymywany chyba zawsze można sobie dobudować, tak mi się wydaje. Oczywiście, jeżeli stan konstrukcji <laughs> na to zezwala w takim prawdziwym życiu. No więc właśnie postanowiłam to zrobić, żeby wyglądało trochę lepiej. No i myślę, że koniec końców naprawdę bardzo to zmodyfikowało ten wygląd, a przy okazji też mocno ten dom ozdobiło. W ogóle ja budując to, odsłuchiwałam sobie podcast jakiś z Mrocznych Historii, bo ogólnie to jest mój teraz ulubiony kanał podcastowy i jedną ze spraw, które w pewien sposób są w obecności właśnie odsłuchiwałam. I tak patrzę teraz na ten budynek i to mi się przypomina, bo wiecie, był super klimat do tego, czyli że buduję w życiu i śmierci, są jakieś takie mroczne rzeczy, takie jakieś, nie wiem, wiktoriańskie ozdoby, a ja przy okazji właśnie słuchania tego podcastu miałam tutaj dodatkową inspirację do tego, żeby postarać się i zrobić ten dom właśnie takim mrocznym. I tak właśnie jak teraz dogrywam sobie ten komentarz i patrzę tutaj, jak układam różne rzeczy. Teraz nie wiem, jak to zgra się oczywiście ten komentarz z nagraniem, ale między innymi na dachu te rzeczy, co mają śnieg łapać, nie wiem, jak one się nazywają oficjalnie, ale wiecie, nie? Że jak śnieg, to żeby one zatrzymywały ten śnieg. Sobie układam i właśnie pamiętam, że słuchałam wtedy o tych wszystkich nawiedzeniach i tych innych takich głupotach, bo ja bardzo lubię słuchać takie rzeczy. Nie należę raczej do osób, które wierzą w takie rzeczy, ale bardzo zawsze lubiłam takie mroczne klimaty, bo to w jakiś sposób jest takie fascynujące dla mnie, jak wiecie, jak jakieś historie, powieści, książki, jakieś takie fantastyczne i wiecie, słuchanie tego sprawia mi taką samą przyjemność, jak czytanie jakichś książek fantastycznych. Oczywiście, słuchajcie, jeśli są tu osoby, które wierzą w takie zjawiska, ja jestem ostatnia do tego, żeby kogoś wyśmiewać ze względu na jakieś jego gusta, upodobanie, wiarę. Super, macie takie zainteresowania, jest to dla was, wiecie, prawdziwe, to ja nie jestem tutaj kimś, kto by dyskutował, ponieważ ja uważam, że Jeżeli ktoś ma jakieś zainteresowania, to super, niech je ma i moje poglądy <laughs> nie są najważniejsze i zawsze daję taką przestrzeń moim znajomym, jeżeli o to chodzi. Nie komentuję w taki sposób ich upodobań, więc właśnie mówię o tym dlatego, że jeżeli ktoś będzie słuchać właśnie tego komentarza, to żeby się nie poczuł źle z tym, że ja właśnie w taki sposób się wypowiadam. Po prostu dla mnie to jest takie, ale jeśli dla ciebie nie, to absolutnie masz do tego prawo i luzik i jest to coś, czym bym, nie wiem, chodziła i wyśmiewała się, bo w ogóle dla mnie to jest strasznie słabe śmiać się z kogoś, jeżeli chodzi o takie <laughs> rzeczy. W ogóle śmianie się jest słabe, ale już z takich rzeczy jak jakieś hobby, zainteresowania, wiara, to już jest w ogóle dla mnie kosmos. I tak mówię wiara, bo nie chodzi mi tylko właśnie o wiarę w takie nadprzyrodzone rzeczy, ale też ogólnie taką wiarę. Staram się właśnie tego nie robić, może czasem mi nie wychodzi, ale staram się, żeby jednak ktoś czuł się przy mnie komfortowo ze swoimi upodobaniami. No i wracając do tego budynku, właśnie bardzo ten klimat tego podcastu tutaj mi w tym pomógł, ponieważ też powodował właśnie, że byłam w takim klimacie lekko mrocznym, bo umówmy się, ten budynek, który oglądacie, to nie jest jakaś super nora mrocznego stworzenia, które mogłoby tam przebywać, nie wiem, nawet wampira, który mógłby mieć tutaj jakąś swoją trumnę ukrytą gdzieś tam w podziemiach. To jest bardziej taki dom, w którym udało mi się umieścić sypialnię dla dwójki dzieci i główną sypialnię i do tego kuchnię, łazienkę i w ogóle. Ale jednak jest ten taki vintage w tym klimat. I od razu tutaj już, skoro o tym mówię, to przypomnę, że tak, ten budynek będzie dla Was udostępniony. To, jak się nazywam, znajdziecie w opisie, ale z tego co pamiętam, to chyba pani Scarlett się nazywam w galerii, więc w ten sposób możecie mnie znaleźć, albo właśnie poprzez wyszukiwanie mojego konta po tagu Scarlett. No i ten budynek tam powinien się znaleźć, chociaż jak patrzyłam, jak go zapisywałam, to on tak tragicznie wygląda na miniaturce. Ja żałuję bardzo, że nie możemy sami robić zdjęć do tych miniaturek budynków, wiecie, żeby pokazywać je od jakiejś takiej lepszej strony, żeby wyglądało to dużo, dużo lepiej. I ten budynek, kiedy go robiłam, długo się zastanawiałam właśnie nad tym, w jaki sposób zrobić jego, wiecie, wnętrze. Ponieważ samo wnętrze wydawało mi się tutaj rzeczą naprawdę bardzo, bardzo, bardzo istotną, bo Nie chciałam robić czegoś bardzo takiego ciemnego, bardzo takiego, wiecie, vintage, mrocznego, tylko raczej chciałam zachować elementy klasyczne i połączyć je z taką trochę współczesnością. No i oczywiście tutaj, żeby było mi łatwiej, nie ukrywam, wykorzystywałam kolekcję pełną, którą mam. Oczywiście nie wszystkie DLC, jakie istnieją, ale na pewno tych DLC sporo tutaj będzie, bo jak wiemy, <laughs> tych DLC ogólnie jest sporo. <laughs> Czego nie chcę komentować tutaj, bo już robiłam to wielokrotnie. Ale właśnie, żeby to, kurczę, nie wiem jak to określić właśnie, żeby to dawało vibe troszkę takiej starego, klimatycznego budynku, ale właśnie nie śmierdziało tą starością, czy tam pachniało, bo ja często mówię, że takie, jak robię na przykład takie, wiecie, drewniane, ciemnodrewniane budynki z jakimś boazerią nawet, to że ja wam mówię właśnie, że jak je mebluję, to mam tak, że czuję takie z nich ciepło, taki zapach drewna, taką aurę sprzyjającą czytaniu książek, a tutaj właśnie nie chciałam aż takiego ciężkiego, ciemnego klimatu, który mnie osobiście uspokaja, ale wiem, że dla wielu ludzi jest przytłaczający, a chciałam zrobić coś bardziej takiego współczesnego, dlatego postawiłam na zieleń. Nie pamiętam, kiedy ostatnio wybierałam <laughs> zielony jako taki główny kolor w budynku, ale tym razem pomyślałam sobie, że to będzie dosyć takie dobre rozwiązanie, ponieważ zielony jest chyba jednym z takich kolorów, który aktualnie współcześnie jest dosyć taki modny, więc w wielu właśnie aranżacjach wnętrz można go znaleźć. No i przy okazji naprawdę ma swój taki klimat, swój taki vibe. Z jednej strony jest taki otulający, taki ciepły, no bo to w końcu jak kolor, nie wiem, jakichś drzew, trawy, nie? Ale z drugiej strony też w pewien sposób jest to taki elegancki odcień, który na pewno wstydu nie <laughs> robi. Tak przynajmniej ja odczytuję taki ciemnozielony kolor. Nie mówię o jasnozielonym, bo jasnozielony znowu kojarzy mi się z green screenem, na którym właśnie nagrywam, ale ciemnozielony właśnie kojarzy mi się troszkę z taką właśnie elegancją. No i chciałam bardzo, żeby on tutaj był. Z tego co widzę, jesteśmy, przynajmniej ja na moim podglądzie, powoli już przechodzę do meblowania wnętrza i wnętrze zaczyna się u mnie właśnie od kuchni. Z kuchnią miałam też dużą zagwozdkę, bo właśnie tak jak wam powiedziałam na początku, chciałam zrobić taki zielony vibe w tym domu, wykorzystać ten zielony kolor, ale jednak te meble kuchenne, które były, jakoś niespecjalnie mi kolorystycznie leżały. No i długo jak zwykle zajęło mi wybranie samych szafek. Bo Bo one mają bardzo dziwne swatche. Taka zielona właśnie w takim odcieniu, o którym myślałam kuchnia, to kojarzy mi się tylko i wyłącznie z wampirami. Ale znowu te meble z wampirów, one są właśnie aż zbyt takie starodawne. Więc stwierdziłam, że no dobra, zrobimy to troszkę inaczej i zdecydowałam się na meble bodajże z Być Rodzicem, bo tutaj wszystko, co oglądacie, to są same rozszerzenia simowe. Tu nie ma modów, ponieważ ja często sobie po prostu te mody wyłączam. W tym wypadku chyba teraz widzicie wersję z niewyłączonymi, ale chyba później je wyłączałam, żeby było mi zdecydowanie łatwiej. No i wiecie, żeby mi się nie gubiło i żebym przypadkiem czegoś nie kliknęła. No i właśnie, no te meble z Być Rodzicem, ja mam z nimi takie coś, nie wiem, takie, <laughs> jakby to wam określić, one bardzo miło mi się kojarzą, ale to nie są jakieś meble, które ogromnie by mi się podobały i uważam, że współcześnie wyszło zdecydowanie więcej ładniejszych już kuchni, ale jednak te meble z Być Rodzicem są takie faktycznie rodzinne. <laughs> Takie ciepłe, takie detaliczne dosyć i mimo, że ten mesz już przez te wszystkie lata się zestarzał, bo no nie oszukujmy się, no tak jak mówię, w tych współcześniejszych dodatkach te meble mają zdecydowanie ładniejsze te mesze, czyli kształt, nie mówię o kolorze, tylko kształty, że są bardziej takie trójwymiarowe, wiecie, detaliczne bardziej. Tak jednak ta kuchnia z Być Rodzicem zawsze jest u mnie jedną z takich właśnie topowych wyborów, szczególnie kiedy mam w głowie stworzenie budynku, w którym będzie mieszkać sobie jakaś rodzina, ale tak jak mówiłam, z tymi kolorami miałam problem. Chyba ona ma swatch taki właśnie w odcieniach zieleni, ale ostatecznie stwierdziłam, że będzie to jednak tutaj mocno przytłaczające, więc pomyślałam sobie, że może jednak sobie trochę to odpuszczę. Wiecie, że może jednak ta jaśniejsza będzie. I to, co jest tam bardzo takiego ciekawego pewnie, to od razu wam wspomnę, chyba na materiale będziecie mieć to wycięte, ale oryginalnie właśnie w całym pliku tego nagrania postanowiłam w kuchni zrobić też pralnię. To jest coś, co nie jest u nas często praktykowane i nawet gdzieś tam czytałam, że ludzie w szoku byli, że niektórzy mają pralnię w kuchni. Ja też nie należę do osób, które są zwolennikiem tego, żeby pralka w kuchni była. Wydaje mi się, że praktycznie jest, kiedy jest w łazience, ale tutaj w tym domu stwierdziłam, że mam takie miejsce w tej kuchni, do którego ta pralka i suszarka się ładnie wcisną, więc postanowiłam właśnie je wybrać i postanowiłam, żeby w tym domu właśnie to się znalazło. To są akcesoria, które ja kocham i nie kocham jednocześnie, bo z jednej strony lubię ten motyw, że wiecie, że te pranie i w ogóle wywieszanie tego prania, ale z drugiej pranie kojarzy mi się tylko z dziesięcioleciami.
Albo z Albionami, gdzie moje simki właśnie ręcznie prały, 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 cały czas prały, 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 prały. Więc to było po prostu dla mnie koszmarne w pewnym momencie, ale z drugiej strony naprawdę ma swój vibe. I z tego, co mi się wydaje, teraz będziemy mniej więcej na etapie, gdzie będę już zaczynać robić te zielone wnętrza i tutaj ogromnie, ogromnie najnowszy kit od Peacemakera, czyli w sensie kolekcje tworzone z twórcami CC. W tym wypadku od Peacemakera ten wiejski przedsionek idealnie tu mi się wpasował właśnie stylem, bo ten wiejski przedsionek to było coś, co ja właśnie chciałam wykorzystać, jeśli chodzi o typ mebli i ten odcień w tym wiejskim przedsionku był po prostu cudowny. Do tego wykorzystałam też fotele z innej kolekcji, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale chyba coś z retro, bo jakoś tak coś mi takiego krąży, ale nie pamiętam jej konkretnej nazwy. No i ona kolorystycznie tak pięknie się zgrała z tymi meblami od Peacemakera, że no po prostu byłam przeszczęśliwa, bo to było właśnie to, co chciałam zrobić. I być może już powoli widzicie ten właśnie vibe, na którym mi zależało, żeby to takie było właśnie wyraźne, żeby były te zielonkawe meble połączone z bielą, połączone z takim drewnem ciepłym, że z jednej strony jest to taka klasyka, ale z drugiej strony to nie jest jakieś mocno takie klasyczne, jest to babcine, ale też nie takie przesadnie babcine. No bardzo, bardzo jestem zadowolona właśnie z wyboru tego koloru do wnętrza, bo też mi się wydaje, że w moim wypadku, w wypadku właśnie tych wszystkich budowli, które dla Was tworzę, jest mocno odświeżający. Także tak. W ogóle jak jesteście na tym etapie, to mi dajcie znać, czy wy lubicie w ogóle mnie słuchać, jak wam takie głupoty opowiadam na temat budynków. <laughs> Bo tak czasami się zastanawiam, że wiecie, ja sobie po prostu siadam, włączam mikrofon, to sobie gdzieś leci na podglądzie i ja nie mam jakiegoś scenariusza, z którym mówię. Ja po prostu mówię tutaj na żywioł, w ogóle nawet nie robię cięć za bardzo, ale że jakieś pierdoły wam mówię. Chociaż z drugiej strony bardzo często dostaję wiadomości, że wy lubicie usypiać moim głosem. Że włączacie sobie te speedbuildy właśnie i kładziecie się z nimi do łóżka i po prostu sobie lubicie ich słuchać przed snem albo po prostu odpalać sobie w trakcie, kiedy wygracie, żeby wam coś w tle się działo i to jest dla mnie niezwykle miłe. Ale jestem ciekawa, czy wiecie, bo może nie wiem, może po prostu robić te speedbuildy krótsze wtedy, żeby te materiały nie były tak długie. Wiem, tak mi się wydaje przynajmniej, że Najbardziej to chyba lubicie takie właśnie budowanie na żywo, jak ja ostatnio robię najczęściej, czyli że wycinam fragmenty i razem ze mną budujecie po prostu w danym momencie dany budynek. Ale tutaj nie chciałam tego robić, ponieważ wiedziałam, że ten budynek sporo mi zajmie, bo to źle zabrzmi, jak powiem, że chciałam do niego przysiąść, bo tak to brzmi, jakbym do innych budynków nie przysiadała. Ale tutaj bardziej chodzi o to, że jest taki detaliczniejszy, że po prostu miałam bardzo taką ochotę sobie tak mocniej posiedzieć nad jakimś budynkiem, mocniej sobie go stworzyć, tak no na tej zasadzie, więc wiedziałam, że mi to sporo zajmie i tak wy będziecie mieć właśnie około chyba 24 minut z tego, co mi się wydaje, z tego wszystkiego, a tak naprawdę całość nagrania, całość renowacji tego domu to jest około 3 godzin materiału, z tego co pamiętam, co i tak jest bardzo szybkie. <laughs> Bo potrafię mieć nagrania, które mają po 5 godzin, nie? Jeżeli chodzi o speed buildy, ale tutaj no 3 godziny, no to jest zdecydowanie dużo, a wtedy jak buduję na przykład na żywo i robię jakieś mniejsze budynki, albo wiem po prostu, że będę mocno to ciąć, no to wtedy jest inaczej, nie? Ale dawno nie było takiego klasycznego speed builda, więc to sobie myślę, no dobra, niech leci, niech będzie, niech sobie tutaj to wszystko funkcjonuje. Ja jestem bardzo ciekawa, co właśnie powiecie o tym szczególnie zielonym salonie, z tych zielonych meblach, w tym ciemnozielonym kolorze. Czy wy go lubicie, czy nie lubicie? Ja go zawsze nazywałam zgnitą zielenią. I pamiętam, że jak byłam nastolatką, to bardzo tego koloru nie znosiłam. On mi się nie podobał. Ja w ogóle nie znosiłam wszystkich kolorów, które wchodziły w skład tych takich wojskowych ubrań, czy tam wzoru moro, czy jakkolwiek to się nazywa. Te wciapki takie rzeczy i bardzo tego nie lubiłam. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo. A teraz, jak jestem starsza właśnie, to dalej ten motyw mi się nie podoba, ale już właśnie te takie brązy, zielenie, nawet beże już bardziej do mnie przemawiają. W sensie ja najbardziej lubię chłodne wnętrza, zimne wnętrza, wręcz puste wnętrza, czyste wnętrza. Dla niektórych bardzo nieprzyjazne, bardzo przytłaczające, ale to, że takie lubię, to nie znaczy, że nie doceniam właśnie magii tych beżów, zieleni, brązów, ponieważ to są bardzo takie ciepłe kolory i bardzo takie współcześnie mocno ogrywane we wnętrzach. No i właśnie fascynuje mnie to, że człowiek potrafi się aż tak zmienić, bo ja naprawdę nienawidziłam tego koloru. A teraz tutaj wam opowiadam, że go tak celowo wybrałam, że bardzo mi się podoba i w ogóle, więc No, jest to na swój sposób takie śmieszne, że człowiekowi się aż tak to zmienia. Z tego, co widzę ja i wy pewnie już też, albo za chwilę będziecie widzieć, zaczynam robić kolejny z pokoi. Jest to taki pokój, który jest bardzo długi, ale wąski. I na początku myślałam zrobić oczywiście pokój to dla jednej osoby, ale z racji, że ten budynek jest bardzo taki wysoki, no wysokie ma ściany, o ile na dole zrobiłam platformę, o tyle u góry zapomniałam już i te wysokości były naprawdę bardzo duże, to postanowiłam, że zrobię łóżka piętrowe, że zrobię właśnie taki pokój dla dwójki dzieci. No i że to będzie po prostu takie najlepsze zdecydowanie. Jestem mega ciekawa, co powiecie o tym budynku, czy spodoba wam się ta renowacja, czy jednak stwierdzicie, że nie do końca wam to leży. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach i też w komentarzach możecie mi dać znać, jak podoba wam się ten speed build, bo nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale podczas nagrywania starałam się aż tak mocno nie kręcić kamerą. Ja lubię kręcić kamerą, bo przy kręceniu kamerą ja widzę dokładnie, jak wygląda całe pomieszczenie, ale starałam się nie robić tego aż tak często i dodatkowo to przyspieszenie, które widzicie, jest ustawione na dużo mniejsze niż w oryginale robiłam zawsze, bo zawsze robiłam takie naprawdę bardzo mocne przyspieszenie. Tutaj jest mocne, ale nie aż tak, więc jestem ciekawa, czy jeżeli oglądaliście to z obrazem, to czy właśnie to prezentowało się dla was lepiej. No i koniecznie dajcie mi znać, jakie kolejne budynki byście chcieli zobaczyć i od razu w jakiej formie. Czy chcielibyście zobaczyć właśnie, nie wiem, w formie speedbuilda, czy tak jak mówię, takiego budowania na żywo. Dla mnie osobiście jedna i druga forma są dosyć spoko. Może ze speedbuildami jest gorzej, bo potem wiecie, w trakcie budowy to ja mam tysiące myśli, jakichś tam inspiracji w ogóle, dlaczego wybieram taką, a nie inną podłogę, dlaczego taka, a nie inna ściana, ale też często mi się te motywy zmieniają, natomiast właśnie kiedy mamy już speedbuilda i ja mam ten materiał i go montuję i mam właśnie tak, że muszę siąść i opowiedzieć o tych wszystkich inspiracjach, które mam i w miarę was tutaj zagadać w trakcie całego odcinka, żeby jakoś tego głosu nie ucinać i w ogóle, ale też żeby mówić z sensem, no to to jest troszkę, wiecie, takie większe wyzwanie, żeby jakoś to tak w miarę dobrze się zgrało. No chyba że ma się jakieś takie odcinki tematyczne, to kiedy są odcinki tematyczne, to zdecydowanie to jest dużo prostsze. Ja teraz nie zaczynałam żadnego nowego tematu, ostatnio wam opowiadałam różne rzeczy.
Ale na razie nie chcę się wypowiadać, ponieważ jak wiecie, niedługo będzie też nowy dodatek, będzie można o nowym dodatku pogadać, więc tam bardziej się może trochę uzewnętrznię na temat tego, co i jak, jeśli chodzi o Simsy, bo powiem wam, że niespecjalnie jestem zadowolona z tego, jak to wygląda teraz. Ale w tym momencie się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach na kanale i pamiętajcie, że dom będzie dla was do pobrania mniej więcej tydzień po premierze tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, cześć!